Naprawa lusterka z tworzywa sztucznego. Przed przystąpieniem do naprawy należy przygotować pomieszczenie, w którym będzie ta naprawa przeprowadzana. Powinniśmy zamieść i odkurzyć podłogę. Warto również zwilżyć podłogę wodą i rozłożyć na niej folię lakierniczą. Pojazd należy umyć, zwracając szczególną uwagę na miejsca, które będą naprawiane. Na filmie pokazane jest typowe uszkodzenie lusterka. Widać wyraźne zarysowania lakieru. Naprawiany element odtłuszczamy za pomocą czyściwa technicznego i zmywacza AutoFit. Przy tej czynności należy zwrócić uwagę na dwie rzeczy. Po pierwsze, odtłuszczamy nie tylko miejsce naprawy, ale również strefę sąsiadującą. Po drugie, zaraz po nałożeniu odtłuszczacza usunąć go suchym czyściwem. Po odtłuszczeniu przystępujemy do maskowania. Do tego służą nam taśma lakiernicza AutoFit, folia bądź papier maskujący. W przypadku, gdy naprawa będzie przeprowadzana na elemencie bez jego demontażu, maskowanie przeprowadzamy w sposób pokazany na filmie. Maskowanie jest bardzo ważne, bo zapobiega zabrudzeniu elementów nienaprawianych. Zakładając kombinezon lakierniczy i ochraniacze na obuwie, zwiększamy komfort pracy. Po odtłuszczeniu i osuszeniu rozszlifowujemy uszkodzenie za pomocą klocka szlifierskiego i papierów ściernych AutoFit o granulacji P sto pięćdziesiąt, a następnie P dwieście czterdzieści. Rozszlifowanie polega na usunięciu starej powłoki lakierniczej z miejsca bezpośrednio naprawianego. Całą powierzchnię matujemy papierem ściernym AutoFit o granulacji P trzysta dwadzieścia. Następnie ponownie odtłuszczamy zmywaczem AutoFit i osuszamy suchym czyściwem. Do napraw elementów z tworzyw sztucznych używamy szpachlówki AutoFit Flex. Szpachlówkę przed użyciem mieszamy do momentu uzyskania jednorodnej substancji. Następnie żądaną ilość szpachlówki odmierzamy na szpachelce, obok wyciskając utwardzacz w proporcji sto do trzech. W praktyce robimy to tak, jak zostało pokazane na filmie. Dokładnie mieszamy oba składniki, aż do uzyskania jednorodnego koloru mieszaniny. Jednorazowo nie należy przygotowywać więcej szpachlówki niż przewidujemy do użycia, ponieważ czas przydatności do użycia gotowej mieszanki to maksymalnie pięć minut. Nakładamy szpachlówkę na uszkodzone miejsca w celu uzupełnienia ubytków, jednocześnie starając się odtworzyć kształt naprawionego elementu. Nałożoną szpachlówkę pozostawiamy do pełnego utwardzenia na około trzydzieści minut. Użyte do szpachlowania szpachelki należy niezwłocznie umyć zmywaczem AutoFit, co pozwoli na ich ponowne wykorzystanie. Po utwardzeniu się szpachlówki przystępujemy do jej szlifowania, odtwarzając pierwotny kształt naprawianego elementu. Do tego celu stosujemy klocek szlifierski i papiery ścierne AutoFit o granulacji P sto pięćdziesiąt, a następnie P dwieście czterdzieści i kończymy na P trzysta dwadzieścia. Po szlifowaniu sprawdzamy, czy szpachlowana powierzchnia jest idealnie gładka i równa.
Jeśli nie, powtarzamy czynność szpachlowania i szlifowania aż do uzyskania idealnie gładkiej i równej powierzchni. Za pomocą czyściwa technicznego usuwamy pył powstały w procesie szlifowania. Następnie odtłuszczamy naprawiany element zmywaczem AUTO-FIT i osuszamy czyściwem. Przystępujemy do podkładowania. Podkład AUTO-FIT przed użyciem dokładnie mieszamy, wstrząsając przez kilka minut pojemnikiem. Podkład natryskujemy na całą powierzchnię w maksymalnie trzech warstwach natryskiwanych co około pięć do siedmiu minut. Nakładamy go w cienkich warstwach, unikając w ten sposób powstawania zacieków. Pozostawiamy do wyschnięcia na około trzydzieści minut. Po wyschnięciu podkładu przystępujemy do jego szlifowania. Używamy do tego gąbki ściernej AUTO-FIT o gradacji P czterysta, a następnie strefę zapodkładowaną oraz całe lusterko matujemy gąbką AUTO-FIT o granulacji P sześćset w technologii na mokro. Zmatowaną powierzchnię odtłuszczamy zmywaczem AUTO-FIT i osuszamy czyściwem. Następnie przygotowujemy element do nałożenia bazy koloryzującej, usuwając pyłki za pomocą ściereczki antystatycznej AUTO-FIT. Bazę koloryzującą przed użyciem dokładnie mieszamy, wstrząsając przez kilka minut pojemnikiem. Natryskujemy ją w dwóch do trzech warstwach, aż do całkowitego pokrycia, stosując siedmiominutowe przerwy między poszczególnymi warstwami. Należy zwrócić uwagę na to, aby bazę nakładać w cienkich warstwach, unikając w ten sposób powstawania zacieków. Kiedy ostatnia warstwa bazy koloryzującej stanie się matowa, możemy przystąpić do nakładania lakieru bezbarwnego. Lakier bezbarwny przed użyciem dokładnie mieszamy, wstrząsając przez kilka minut pojemnikiem. Lakier bezbarwny natryskujemy w dwóch do trzech warstwach, stosując siedmiominutowe przerwy między poszczególnymi warstwami. Nakładamy go w cienkich warstwach, unikając w ten sposób powstawania zacieków. Po nałożeniu lakieru bezbarwnego należy pozostawić pojazd na piętnaście minut, a następnie bardzo uważnie usunąć maskowanie. Pełne utwardzenie nowej powłoki jest zależne od warunków atmosferycznych. Dla bezpieczeństwa należy pozostawić pojazd na dwadzieścia cztery godziny. Polerować można po siedemdziesięciu dwóch godzinach.